Często siedzisz i boli Cię kręgosłup? Wykonaj tych kilka prostych ćwiczeń w przerwie w pracy. Zajmą Ci nie więcej niż pięć minut. Zadanie pierwsze: przesuwanie tułowia. Zadanie drugie: otwieranie i zamykanie klatki piersiowej. Numer trzy. Rozciąganie pośladków siedząc na krześle. Numer cztery. Podnoszenie i opuszczanie w biodrze. Z jednoczesnym wkręcaniem nogi do środka i na zewnątrz. Ruch wychodzi z biodra. Numer pięć. Ruchy miednicą w przód i w tył. Spróbuj pogłębić ten ruch, schodząc niżej na nogach. Dzięki temu w tym samym czasie zaangażujesz również inne partie ciała. Spróbuj również tego samego zadania w innej wersji, robiąc ten ruch w przeciwną stronę. To od Ciebie zależy, jak głęboko pozwolisz sobie na zejście. I zadanie szóste. Kołysanie miednicą. Łatwiej będzie, jeśli ugniesz nogi w kolanach. Szukaj luzu w tym ruchu. A gdy już opanujesz podstawy, zacznij bawić się tym ruchem. Powodzenia!